Wycofujemy się!
Masz jakiś kontakt z
Niedojrzałość i niewinność, żywiołowość, łatwowierność. Ofiarą nienawiści przerośniętych ambicji. Popełnione błędy, wściekłość opinii publicznej. Obróci się to wszystko w nienawiść do policji. W telewizji powiedzieli, że tragicznie zmarła, a bestialsko zamordowana przez aparat władzy. W ciągu jednego tygodnia zabili 3 osoby niewinne. A jeszcze kurwy śmią się tłumaczyć. Sprawiedliwość tą wymierzą nie sądy, a kibice. A nienawiść do policji wypłynie na ulicę. Pamiętasz tego dzieciaka, kibica czarnych słup? Napierdalać policję, pojechała cała Łódź. Wasze chybione decyzje wycelowane w innych sprawiają, że konsekwencje ponoszą inni niewinni. Niewinni, tak bardzo niewinni. Niedojrzałość i niewinność, żywiołowość, łatwowierność. Ofiarą nienawiści przerośniętych ambicji. Popełnione błędy, wściekłość opinii publicznej. Obróci się to wszystko w nienawiść do policji. Na rozkładówce wprost ze szkoły kolega, nie sam w towarzystwie zomowskiej suki. Trafił na zdjęcie zupełnym przypadkiem. W rękach miał śmietnik i właśnie nim rzucił. Na tej okładce, bo trwały zamieszki. Bo każdy, kto mógł, tam walczył o prawdę. On był kibicem i mścił śmierć kibica. Przemek rzecz jasna nie umarł przypadkiem. Prokuratura jak zwykle służalcza twierdziła, że umarł, bo uderzył głową w słup trolejbusa w trakcie ucieczki. A prawda jest taka, zabiło go ZOMO. Niedojrzałość i niewinność, żywiołowość, łatwowierność. Ofiarą nienawiści przerośniętych ambicji. Popełnione błędy, wściekłość opinii publicznej. Obróci się to wszystko w nienawiść do policji. Zamieszki na ulicach trwały 4 dni. Kat wyszedł na wolność po 4 latach. Po juwenaliach winnych nie było. Na marszu gestapo przypuściło atak. Morderca w mundurze bił pałą dzieciaka, bo wszedł na pasy na czerwonym świetle. Nie wezwał karetki mimo błagania kolegów kibiców, dziś nie ma chłopaka. Bandyci w mundurach strzelali w Poznaniu. Chłopaki jechali rowerem cabrio. Jeden kaleka, drugi nie żyje. Kolejne ofiary policji z przypadku. Niedojrzałość i niewinność, żywiołowość, łatwowierność. Ofiarą nienawiści przerośniętych ambicji. Popełnione błędy, wściekłość opinii publicznej. Obróci się to wszystko w nienawiść do policji. Niedojrzałość i niewinność, żywiołowość, łatwowierność. Ofiarą nienawiści przerośniętych ambicji. Popełnione błędy, wściekłość opinii publicznej. Obróci się to wszystko w nienawiść do policji.
Nie mogę teraz stoję światło. Naprawdę czuję się jak w czasach PRL-u. Tak w czasach PRL-u. Do czego, gdzie my idziemy? Gdzie my idziemy? Czemu to...